Anno Domini 2025 rok. Dzisiaj jest 5 lipca, jesteśmy już niewiele przed zakończeniem całej akcji Stop Killing Games. Mamy 1 168 000 głosów. W ciągu ostatniego tygodnia to tak walnęło, że to jest aż chore. Wiadomo, celowaliśmy w milion, teraz mamy overdrive, który mówi o tym, że jeśli dojdziemy do 1 400 000, to będzie bardziej bezpieczne to, że prawdopodobnie wiele głosów będzie nie być nieaktywnych, nieważnych, bo być może ktoś komuś niechcący coś zrobił, to zły NIP podał, czy tam PESEL podał i tak dalej. Więc i tak mimo wszystko, jak ktoś jeszcze nie podpisał, to podpiszmy. Ale co się stanie dalej? I co będzie z tym, że... Co oznacza, że uzbieraliśmy te milion głosów? Wiemy, jaka była dewiza tej całej akcji, że chodzi o to, żebyśmy w jakiś sposób Parlament Europejski zmusił twórców gier, żeby tworzyli swoje przyszłe gry, to nie działa retroaktywnie, przyszłe gry w taki sposób, żeby dało się je po zakończeniu usług dla tych gier wciąż grać, mimo tego, że serwery już nie działają. Taka jest dewiza ogólna. Ale czy ten milion oznacza, że tak coś się wydarzy? No niekoniecznie. Ktokolwiek pamięta jeszcze, ja to pamiętam jeszcze, jak ta cała akcja zaczynała się, już wtedy było mówione, że nawet jak dojdziemy do tego miliona, to nie znaczy, że to cokolwiek zmieni. To da spojrzenie, że być może ktoś prędzej na to zwróci uwagę, ale nie mamy też pewności, że cokolwiek się z tym wydarzy. Może się okazać, że cała akcja u nas była głośna. W całym internecie gamingowym to jest bardzo głośne aktualnie. Od 2 tygodni przede wszystkim tak naprawdę. Ale to może się okazać, że całkowicie nic nie da. My sobie się pocieszymy, że fajnie, a koniec końców gówno z tego wyjdzie. Więc mamy film Gierasa, który napisał, czy milion podpisów wystarczy, i mam nadzieję, że on zrobił większy research niż to, co ja pamiętam sprzed około roku, kiedy ta akcja się zaczynała, i nam powie, co się będzie działo dalej, nie? Pyk, pyk.
Udało się zebrać milion podpisów pod petycją Stop Killing Games. To, co wydarzyło się w ostatnich dniach, było naprawdę imponujące, bo jeszcze kilka dni temu brakowało kilkuset tysięcy podpisów, a dzisiaj jest ich już ponad milion. O inicjatywie zrobiło się głośno nie tylko w Europie, ale też w krajach spoza Unii Europejskiej, gdzie gracze co prawda nie mogli i nie mogą oficjalnie złożyć podpisu, ale skąd aktywnie wspierali kampanię i nagłaśniali temat.
I to było świetne, bo osoby takie właśnie jak... Wydaje mi się, że ja najgłośniej, żeby z powrotem o tym usłyszeć, słyszałem to u Moista, Moist Critical, znany też jako Penguins, albo jeszcze jakieś tam inne niki ma, że od niego tak się głośniej zaczęło przede wszystkim jechanie po Pirate Software, nie? I od niego się zaczęło, później trochę to Asmon podchwycił, później jeszcze PewDiePie napisał i wielu twórców ogólnie się wypowiedziało, tych, którzy też są właśnie spoza Europy. PewDiePie, no teoretycznie aktualnie siedzi w Japonii, ale całe życie siedział w Europie. No name ja u Remczaka słyszałem. No właśnie, my ten temat też wielokrotnie poruszaliśmy, ale ja nie mam takiego zasięgu jak chłopaki tak naprawdę, nie? Ale świetne jest to, że właśnie mimo tego, że ktoś jest z Ameryki, powiedział u siebie na streamie, jakoś podchwycił temat i to mocniej, bo czasem tam godziny mijały na rozmowach. Niektórzy w ogóle streamerzy robili tak jak Josh Strife Hayes, to jest jeden z gości, który ma jeden z największych chyba kanałów na temat gier MMO na YouTubie. Miał w ogóle wywiad z Pirate Softwarem, który też jest ciekawy do posłuchania.
On jest akurat z Wielkiej Brytanii. I ludzie, którzy są z Ameryki, podchwycili temat, bo wiedzą, że mają po prostu swoją widownię na całym świecie prawdopodobnie. Kanały anglojęzyczne są na tyle uniwersalne, że ogląda je cały świat. W tym pewnie dużo Europejczyków, więc jak ktoś nie słyszał o takiej akcji, to usłyszał, podpisał. Swoją matkę, psa i ciotkę też zagonił do tego, do urny głosowania internetowego i pyk. Mamy 1 168 000 na ten moment. Ja strzelam, że to się uda do tego 1 400 000 dojść. Chociaż widać, że po tym milionie troszeczkę to spowolniło. Ale co dalej? Co dalej?
Czego dotyczy ta petycja? Stop Killing Games to ruch konsumencki sprzeciwiający się praktykom wydawców, którzy uniemożliwiają dalsze korzystanie z legalnie zakupionych gier. Coraz więcej tytułów jest tworzonych tak, by po zakończeniu wsparcia stać się niegrywalnymi, co stanowi formę planowego postarzania produktu. To szkodzi graczom, utrudnia archiwizację gier i budzi wątpliwości prawne w wielu krajach. W efekcie gra, za którą zapłaciłeś, przestaje istnieć, mimo że masz ją zainstalowaną na dysku albo posiadasz fizyczną kopię. Przykładem oczywiście niech będzie The Crew od Ubisoftu. Gra została wydana w 2014 roku i była dostępna zarówno cyfrowo, jak i na płycie. Jednak 1 kwietnia
To nie jest tylko taki przykład, nie? Już wiem, że pewnie wszyscy to wiedzą, ale The Crew to był ten zapalnik, który przelał czarę goryczy i ludzie powiedzieli: nie, no tak to nie będzie. I od tego się wszystko zaczęło. I znowu, <laughs> jak coś się robi, jak coś się rozpierdala, to oczywiście Ubisoft musi w tym maczać palce. Ubisoft nie ma ostatnio dobrego PR-u i to się nieprędko skończy prawdopodobnie.
2024 roku Ubisoft wyłączył jej serwery. Od tego momentu nie da się już w ogóle uruchomić tej gry, ani offline, ani w trybie dla jednego gracza. I chociaż cel miliona podpisów został już osiągnięty, to można je składać jeszcze do 31 lipca 2025 roku. I moim zdaniem warto, żeby do końca lipca ta liczba jeszcze znacząco wzrosła, bo ten milion podpisów to jest najniższy próg, który zmusza Komisję Europejską do zajęcia się tematem. To ogromny krok, który już został osiągnięty, ale to dopiero początek całego procesu. Teraz powiem krótko, jak będzie przebiegać dalszy proces i czy sprawa jest już przesądzona.
O!
Osiągnięcie miliona podpisów w ramach Europejskiej Inicjatywy Obywatelskiej zobowiązuje Komisję Europejską do formalnego zajęcia się sprawą, ale nie oznacza to jeszcze żadnej decyzji ani zmiany prawa. Po
Czyli tak naprawdę trafi do nich na biurko teczka z napisem Stop Killing Games i takich teczek różnych może być kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkaset. Kiedy ona zostanie przejrzana, kiedy ona w ogóle, nawet jak już zostanie przejrzana, to czy ktokolwiek coś powie na ten temat, czy będzie im się chciało tym zająć? Nie wiemy. Wiemy, że no, Unia Europejska lubi się bawić w kulturę, więc być może coś tam się uda zrobić, ale <laughs> to wciąż nie jest pewne. To jest najgorsze, że my się męczymy z tym, cieszymy się tak naprawdę tą wygraną teoretycznie, ale to jest jeszcze nie wygrana, to jest początek wojny którą my wszyscy prawdopodobnie troszeczkę podpisaliśmy się pod nią, z wszystkimi wydawcami gier, twórcami gier, którzy dopóki gra robi hajs, to okej, a później to jaka tam kultura? Nie ma co, robimy nową kulturę. Za $80, 90, a jak ta się przestanie sprzedawać, to znowu ją zamkniemy i zrobimy kolejną.
Zakończeniu zbiórki, czyli 31 lipca 2025 roku, następuje proces weryfikacji podpisów przez odpowiednie władze krajowe, które może potrwać nawet kilka miesięcy. Gdy głosy zostaną zatwierdzone, organizatorzy zostaną zaproszeni na oficjalne wysłuchanie publiczne w Parlamencie Europejskim. Komisja będzie miała do 6 miesięcy na przedstawienie odpowiedzi. Może zaproponować nowe przepisy, zarekomendować działania albo nic nie zrobić i uznać, że działania twórców gier należycie chronią prawa konsumentów. Jeśli Komisja Europejska uzna, że warto coś z tą inicjatywą zrobić, może przygotować projekt nowych przepisów i wtedy zaczyna się standardowy proces legislacyjny w Unii Europejskiej. To oznacza, że propozycja trafia do Parlamentu i Rady Unii Europejskiej, gdzie zaczyna się cała ta machina. Debaty, poprawki, głosowania, negocjacje między instytucjami. Cały ten proces może zająć od roku do nawet 2 lat, zanim nowe prawo zostanie przyjęte i faktycznie zacznie obowiązywać.
Czyli masa biurokracji. Siemanko Enderion. Masa biurokracji, masa papierków, masa podpisów, masa zgód, masa wszystkiego, co jest po prostu gdzieś tam wokół tego. Więc to dla nas się, nasz wkład się teraz kończy, a to, co się będzie działo dalej, to może łącznie potrwać nawet kolejne 2-3 lata, być może dłużej, być może krócej, tego nie wiemy tak naprawdę. Ale do czego to można porównać ogólnie do tego, co wprowadził dla konsumentów, między innymi Europejski Parlament? To jest ten przykład, który jest bardzo często podawany z ładowarkami do Apple'a, nie? Dwa streamy dziennie, tak jest, siemanko Gieras, dzień dobry. Z ładowarkami, ze slotem ten, który jest wejściowy w iPhone'ach, tak? Czyli Europarlament powiedział, że od teraz wszystkie tam urządzenia mobilne muszą mieć uniwersalny slot USB-C, pyk. Dotąd tam wiele iPhone'ów miało swojego śmiesznego Lightninga, który był dla nich ekskluzywnym łączem. Kabelki Lightning kosztowały tyle, że się można było pożygać po prostu. W tym momencie można każdego iPhone'a nowego naładować telefonem, a czy naładować kabelkiem USB-C po prostu. Więc takie USB-C to ma każdy z nas prawdopodobnie po 10 w domu, a jak nie, to pewnie można go kupić za 15-20 zł po prostu w jakimkolwiek pierwszym lepszym sklepie. Wiadomo, że te Lightningi też były podrabiane i można było sobie Chińczyka kupić. Z tym, że z tego co pamiętam, samo wejście było też troszeczkę takie mech, <laughs> jeśli chodzi o jego jakość. I słyszałem o tych chińskich kabelkach, że one po prostu szybko padały. A USB-C jest takie bardzo uniwersalne i pyk, proszę bardzo. Okazało się, że przede wszystkim to jest najważniejsze, że to nie jest tak, że tylko w Europie to weszło, że tylko na rynek europejski te śmieszne iPhony mają teraz USB-C. Nie, wszystkie.
Nawet te amerykańskie. No bo po co robić dwie linie produkcyjne specjalnie, jedną na Lightning, drugą na USB-C, trzeba byłoby też osobno robić akcesoria oficjalne z Apple'a i tak dalej, i tak dalej. To się nie opłaca po prostu, więc skoro to w Europie weszło, to jest na tyle duży rynek, że zmienili całą linię produkcyjną na USB-C i pyk, cały świat, konsumencki przynajmniej, na tym skorzystał, więc podobnie się może wydarzyć z grami. Dlatego właśnie też amerykańskim streamerom i graczom powinno zależeć na tym, żeby to weszło, bo to nie jest dla nas tylko nasz rynek jest na tyle znaczący i duży, że warto wziąć pod uwagę wszystko naraz, nie? Nasz, który wpływa też na wszystko inne wokół. Ja wiem, że Amerykanie czasem myślą, że oni są centrum świata, ale no my jesteśmy też w Europie dość dużym rynkiem zbytu elektroniki oraz jakichś tam dóbr software'owych, internetowych, komputerowych.
I tutaj ważna rzecz. Komisja wcale nie musi tego robić. Może uznać, że temat jest ważny, ale niekoniecznie wymaga nowych przepisów. Tyle że w takiej sytuacji musi to oficjalnie uzasadnić. Więc teraz zadajmy sobie pytanie, dlaczego warto podpisywać dalej petycję? W Unii Europejskiej mieszka około 450 milionów ludzi, z czego między 370 a 380 milionów to osoby uprawnione do podpisywania się pod tą inicjatywą. Milion podpisów to zaledwie 0,26% całej populacji uprawnionej do udziału. Próg wymagany przez prawo, ale nie ma on siły decyzyjnej. I co prawda z prawnego punktu widzenia większa ilość głosu również nie zmieni tego, że wymusi na Komisji Europejskiej podjęcie korzystnej dla nas decyzji. Ale jeszcze większa ilość głosów, po pierwsze, pokazuje, że problem jest realny i dotyczy wielu osób. Im więcej podpisów, tym trudniej będzie zbagatelizować ten problem. Milion głosów to jedno, ale 1 200 000, 1 500 000 to już sygnał, że sprawa wykracza poza jakąś wąską grupę pasjonatów. To wtedy nie
Kurde, dla mnie nawet milion brzmi jak ogromna liczba, nie? Że to nie jest jakaś wielka inicjatywa rządowa, gdzie po prostu mamy nagłośnienie z każdej strony oficjalnych krajowych mediów w każdym kraju Europy, Unii Europejskiej. To jest coś, co ludzie rozpędzili i to się samo zaczęło toczyć. Jak taka rzucona z góry zaśnieżonej śnieżka, która po prostu zaczęła się coraz mocniej obracać w tym śniegu, lepić się do wszystkiego, aż na końcu po prostu jest pierdolona lawina. Więc dla mnie nawet ten milion brzmi, oczywiście w skali 380 milionów osób uprawnionych do głosowania to jest malutko, ale mimo wszystko rozgraniczenie na rynek europejski i na resztę świata nie będzie się opłacało. Dokładnie. Dlatego mówię, że no, gdyby mieli specjalnie dwa typy gier robić, tylko po to, że ci mają ograniczone, ci mają nieograniczone, to Już teraz wiemy, jak bardzo deweloperzy lubią sobie ułatwić development, idąc na skróty, a jeszcze wyobraźmy sobie, żeby specjalnie robili dwie wersje gry, tylko po to, żeby były na różne rynki. Wiadomo, że czasem się zdarzają, powiedzmy, wersje gry na rynek chiński, tak? Na przykład z jakąś śmieszną cenzurą, ale to dlatego, że rynek chiński jest na tyle duży, że jego nie chcą pomijać, a wiemy też, że ludzie, którzy by wreszcie świata dostali produkt taki jak na rynek chiński, czyli nie wiem, zamiast krwi jest jakaś tam zielona maź wylatująca z przeciwnika, no to brzmi jak jebane gówno, nie? Chiny gigaczady Sigmy. Właśnie u nich jest mega, mega problem z tą cenzurą, że tam nie może być za dużo szkielet, tam w ogóle szkieletów nie może być na przykład, nie może być krwi i tam, o, mają problemy, nie? U nas to na szczęście można się napierdalać, można mieć szkielety, więc jest git. Ale w ich przypadku warto robić takie produkty na konkretne rynki. Ale na Europę, na Amerykę my jesteśmy tyle podobnymi rynkami, że jeśli chodzi o infrastrukturę jakąś serwerową, specjalnie się z tym bawić, to chyba za dużo by było roboty. Ale może Ubisoft stwierdzi nie, Europa dostanie lepszą wersję, a Ameryka gorszą wersję. <laughs> Nawet bym się nie zdziwił w sumie.
Nie jest już problem niszowy. To nie jest problem na styku miliona oczekiwanego. To realny problem tysięcy ludzi w całej Europie, którzy czują się oszukani, bo ich legalnie zakupione gry po prostu znikają. Po drugie, zwiększa się nacisk społeczny i medialny. Media i politycy reagują na liczby. Kiedy
Politycy reagują na liczby, to jest w ogóle ładne, nie? Bo widać często, że polityka, szczególnie jak idą wybory na przykład, to politycy szukają różnych miejsc, gdzie mogą się pokazać. Powiedzmy, tak jak była no, nieszczęsna Pandora Gate, tak, w Polsce, to politycy się zainteresowali Pandora Gate w momencie, kiedy było zaraz przed wyborami, żeby pokazać ludziom w internecie, że hej, hej, patrzcie, my jesteśmy zainteresowani internetem, wiemy, co się dzieje, chcemy, żeby tak nie było, bla, bla, bla. No i jacyś tam politycy wtedy podchwycili ten temat, nie? Mieliśmy wybory ostatnio na prezydenta, no i też było widać między innymi na przykład to, że Zandberg grał z Kasią Babis, tak? W Simsy na przykład, albo grał po prostu z kolegami w Dark Souls na Twitchu, to widać, że chcieli troszeczkę podchwycić tą internetową, jakąś tam gamingową społeczność do swoich wyborów na przykład, nie? Czy się udało, czy się nie udało? No nie udało się akurat <laughs> jemu. Ale ogólnie rzecz biorąc, politycy lubią się zainteresować czymś, co jest i tak głośne. Jeśli jakaś sprawa jest głośna i wiedzą, że dzięki podchwyceniu tej sprawy pod swoje skrzydła, oczywiście to jest bardzo często tylko i wyłącznie po to, żeby więcej wyborców sobie podłapać, to podchwycą to, bo widzą, że jest na tyle duża grupa odbiorcza, że warto się tym zainteresować. Czy któryś z polityków aktualnie jakoś w gaming celuje, żeby wesprzeć gaming? Ja nie słyszałem dotąd, ale może rzeczywiście będzie coś głośniej. Może się okaże, że rzeczywiście ta inicjatywa na tyle będzie głośna, że sami polscy politycy którzyś się tym zainteresują i zaczną o tym mówić głośniej w mediach oficjalnych, a nie tylko, że my tam sobie w internecie jakieś filmiki u Asmona czy u Moist Criticala oglądamy, nie?
Kampania zaczęła zbliżać się do miliona, nagle temat zaczął się pojawiać w dużych serwisach informacyjnych, również poza branżą gier. Im więcej podpisów, tym większe zainteresowanie, a to z kolei przekłada się na większą presję na decydentów. Po trzecie,
Efekt kuli śnieżnej. Im głośniej, tym głośniej. Po prostu, nie? <laughs> Słyszysz coś głośno, powtarzasz jeszcze głośniej, żeby jeszcze więcej osób słyszało. I tak to leci dalej.
rośnie zasięg i świadomość. Każdy, kto podpisze, może udostępnić inicjatywę dalej. Dzięki temu docieramy do ludzi, którzy być może nigdy nie usłyszeli o Stop Killing Games, a mają podobne obawy co do cyfrowego rynku. Zasięg to także liczba osób, które zaczynają rozumieć, że ich prawa konsumentów są w cyfrowym świecie coraz bardziej ograniczane. I wreszcie każdy podpis wzmacnia pozycję negocjacyjną inicjatywy w rozmowach z Komisją Europejską. To działa trochę jak siła argumentu. Kiedy organizatorzy pójdą na wysłuchanie do Parlamentu Europejskiego, będą mogli powiedzieć, że my nie reprezentujemy miliona osób, reprezentujemy na przykład 2 miliony, a to robi ogromną różnicę. To może być czynnik, który zdecyduje, czy komisja potraktuje poważnie temat, czy uzna, że jest to tylko jedna z wielu petycji i nie jest ona w ogóle warta świeczki. I tutaj trzeba zwrócić uwagę na cholernie ważną rzecz, że głosy są weryfikowane dopiero po zakończeniu zbiórki, a nie w trakcie. Oznacza to,
Ja tego w ogóle nie wiedziałem. O tym, że będzie trzeba prawdopodobnie więcej głosów niż milion. Dowiedziałem się, jak było jakieś, nie wiem, 700 tysięcy, bo ja myślałem, że to, że ja mam swój PESEL i ja go wpisałem, to, że to jest już zweryfikowane. Okazało się, że no niekoniecznie, niekoniecznie, nie? Więc no, jestem ciekaw w ogóle, jak podrobić głos, jak sfałszować głos, który jest wrzucany internetowo. Czy po prostu można sobie byle jaki PESEL wpisać i tak dalej? Być może. Jak to będzie weryfikowane? Nie mam pojęcia. Tam było chyba potwierdzenie mailowe, jak się podpisywało, ja nie wiem. Ja to podpisałem dosłownie chyba w pierwszym miesiącu, jak to wyszło jeszcze tylko. Rok temu, więc nawet nie pamiętam dokładnie.
że wśród już zebranych podpisów może znajdować się bardzo duży odsetek nieważnych zgłoszeń, błędnie wypełnionych, zdublowanych lub niezgodnych z wymogami formalnymi. I na podstawie wcześniejszych europejskich inicjatyw obywatelskich można się
O, to ciekawe, proszę. Prawo do wody, niecałe 10% nieważnych, niecałe 20% nieważnych, około 20% nieważnych, 15% i tu brak danych.
spodziewać, że od 9 do 12% podpisów Może zostać odrzuconych z powodów formalnych, dlatego bezpieczną nadwyżką dla tej petycji jest około 200 tysięcy dodatkowych głosów. To właśnie dlatego tak ważne jest, żeby nie zatrzymać się przy samym minimum. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, to nowe przepisy mogą wejść w życie w 2026 albo w 2027 roku. Czasu niby jest dużo, ale to jest bardzo dobry moment, żeby dalej wspierać inicjatywę. Tym bardziej, że teraz zaczyna się trudniejszy etap. Dotarcie do tych, którzy nie interesują się grami albo traktują je z przymrużeniem oka.
I to jest dobre też, ja właśnie o tym też pomyślałem. Mamy w tym momencie tam 1 168 000 głosów na ten moment dosłownie, wiadomo, że nie wiem, być może jak już kiedyś to na YouTube wrzucę, to będzie pewnie już 1 500 000 na przykład, ale to pamiętajmy, że to w większości są ludzie, którzy albo są sami graczami i widzą zasadność tej petycji, albo ludzie, którzy mają znajomych graczy, rodzinę graczy, którzy zostali przekonani i tak dalej, ale jaki procent ludzi jest wciąż na świecie myślący w taki sposób, że gierki to są jakieś zabawki dla dzieci i tyle, nie warto się tym interesować w ogóle, nie? Więc jestem ciekaw, czy na przykład jeśli to rzeczywiście wybuchnie jeszcze mocniej i tak jak pokazywał Gieras tutaj na filmie, że były jakieś artykuły na WP i prawdopodobnie wielu innych tam bardziej lub mniej renomowanych stronach, powiedzmy, WP to jest raczej taki szmatławiec typowy, ale anyway, dużo ludzi to czyta, tam wchodzi po prostu, żeby sobie poczytać informacje o świecie, o kraju, o czymkolwiek. Więc nawet jak ktoś nie jest graczem, zobaczy to, może się zainteresować, wejść w to i sobie poczytać po prostu, nie? Że to daje świadomość dla ludzi, którzy całkowicie są daleko od gamingu, nie? Albo może kiedyś grali sobie, a teraz nie wiedzą, co się dzieje. To jest fajne, to mi się podoba, że ta świadomość ludzka nawet poza graczami może wzrosnąć. Zapewne walidacja jest na poprawność struktury numeru PESEL, a nie na rzeczywiste istnienie. Może. Przykładowo 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 1 jest poprawnym PESEL-em co do struktury, ale od razu widać, że coś z nim nie tak. Prawda, prawda, no.
Bo choć przekroczyliśmy ten próg, sprawa wciąż wymaga nagłaśniania. Nie tylko po to, by zebrać więcej podpisów, ale też by pokazać, że nie jest to problem niszowy, problem kilku zapaleńców. To realna sprawa związana z prawami konsumenckimi w cyfrowym świecie. Ten milion podpisów to sukces, ale to jeszcze nie koniec. To efekt ogromnej mobilizacji ludzi, którzy widzą w grach coś więcej niż tylko rozrywkę. Dla wielu z nas to pasja, sztuka, forma ekspresji. Problem w tym, że dla osób spoza naszej bańki gamingowej ten temat wcale nie jest tak oczywisty. Widać to było w trakcie kampanii, bo przez pewien czas zbiórka właściwie stanęła w miejscu. Zabrakło dotarcia
Tam w pewnym momencie była taka pauza około pół miliona, nie? I jeszcze, nie wiem, miesiąc temu, 2 miesiące temu, jak o tym wspominałem, bo ten temat się u nas, no, pojawiał dość systematycznie, bym powiedział, to te głosy leciały powolutku, powolutku i właśnie mi się wydaje, że w tym zapalnikiem, o którym ja usłyszałem, że ludzie się nagle znowu obudzili, przypomnieli sobie, to było mówione o tym, że Moist Critical powiedział, nagrał film o tym, jak i co zrobił właśnie Pirate Software.
Jak pierdoli głupoty i wiem, że po tym jego filmiku bodajże wpadło ileś tam 10 tysięcy głosów i nagle było jeb. Poszło jak lawina po prostu.
Do szerszej publiczności. Dlatego teraz kluczowe jest edukowanie i tłumaczenie, również tym, którzy nie grają, bo ta sprawa dotyczy każdego, kto kupuje cyfrowe treści. Trzeba jasno pokazywać, że temat nie zniknął z chwilą zebrania miliona podpisów. Zdaję sobie sprawę z tego, że mój kanał nie jest zasięgowym gigantem, ale moje filmy trafiały do kilku naprawdę dużych streamerów, z czego oczywiście bardzo się cieszę, ale nie chodzi mi o flexowanie się tym, tylko o to, że mam też nadzieję, że ten film też do nich dotrze i dotrze również do ich widzów, bo ważne też jest to, żeby wszyscy widzowie, wszyscy streamerzy podjęli tę inicjatywę, bo im większy ruch społeczny, tym trudniej go po prostu zbagatelizować. No i cóż, pozostaje nam czekać na rozwój sytuacji.
To jest cegiełka do cegiełki tak naprawdę, nie? Tak samo jak są, nie wiem, zbiórki na WOŚP. Wiadomo, są walenie, którzy na WOŚPa wpierdolą naraz 10 tysięcy dolarów, ale to, że ty wrzucisz piątkę do puszki, to jest też coś. I z tych piątek kilkudziesięciu, kilkuset, kilku tysięcy, kilkudziesięciu tysięcy pięciozłotówek w końcu się coś fajnego uzbiera, nie? I to jest to. Więc ta cegiełka, czy jesteś małym kanałem, czy w ogóle nie jesteś kanałem, czy po prostu powiesz swoim kolegom w szkole, albo na studiach, albo nie wiem, w pracy masz paru gamerów, którzy siedzą sobie, grają w tą fifkę codziennie i myślą, że to jest dopiero życie, nie? Być może tą fifkę też by chcieli, żeby za rok nie musieć koniecznie kupować nowej fifki, żeby móc grać w starą fifkę ciągle, nie? Bo ja lubiłem starą fifkę, mam tutaj cały zespół zebrany, żeby można było w to grać dalej, nie?
Miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie po naszej myśli i to by było w sumie na tyle. Jeżeli wam się film spodobał, to zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i oczywiście zapraszam do podpisania petycji. Co jeszcze mogę dodać? Lampa jak skurwysyn, nie? <laughs> Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Mi się kurwa pisie, ja wam podsyłałem milion razy już i Stop Killing Games i wszystko. Zakładam, że tutaj podsyłam wam oczywiście film Gierasa. Oczywiście Gieras podlinkował Stop Killing Games. Kto jeszcze nie podpisał? Spokojnie. Nikogo nie będę wyzywać jeszcze. Macie jeszcze 3 tygodnie niecałe prawdopodobnie. Poczekaj, przed streamem włączałem, było ile? 1 169 000, a było 1 168 000, proszę. Minęło tam pół godzinki, nie? Pół godzinki z hakiem minęło, a już mamy dodatkowe 1500 podpisów, więc no. Proszę podpisywać, kto nie podpisał, od razu do urny. Daleko nie macie, bo to w internecie się wpisuje i będzie git, może w końcu kiedyś, nie?
Pirate Software dla swoich korzyści ubił swoim pierdoleniem akcję, to nie ma co się dziwić. Właśnie z Pirate Software jest śmieszna sytuacja, bo <laughs> wydaje mi się, że gdyby nie to, że Pirate Software tak mocno jechał po tym, bo to on po tym jechał już dawno temu. To, że ludzie go krytykowali, to też było już dawno temu. Ale teraz dopiero jakoś zaczęli go krytykować mocniej, na tyle mocno, że wiele osób specjalnie po to tylko, żeby jemu jakoś tak zrobić nie po drodze, to to wybuchło jeszcze mocniej. Że dzięki temu, że on to tak mocno negował, to dzięki temu był ten zapalnik, ten wybuch jeszcze większym pierdolnięciem. I dlatego to tak ładnie poszło nagle z tymi setkami tysięcy głosy w ciągu, kurwa, miesiąca ostatniego, 2 tygodni, 3 może nawet, nie? Siemanko, Kronos, dzień dobry, dzień dobry. Nie wierzę, że on to źle zrozumiał. On jest deweloperem, nie? I <laughs> prawdopodobnie jakby tam się cofnąć, kiedy ja to o tym pierwszy raz mówiłem, to ja już wtedy mówiłem, że on to mówi z perspektywy dewelopera, człowieka, który jest deweloperem gier, który sam stworzył grę, która jest indykiem, która ma DRM polegający na tym, żeby być always online. Singlowy indyk always online DRM. <laughs> No coś jest nie tak, nie? <laughs> Z tej strony. Przerywa streama czy coś nie halo? Halo? Może ktoś potwierdzić? Albo zaniechać? Nie, ten, zanegować? O, <laughs> zaniechać. Więc no, z tym, że on pracował w Blizzardzie, to ten. W ogóle śmieszne jest to, że on parę shotów z nim kiedyś widziałem, zanim o tym mówił. I on mówił sensownie całkiem. Boxdel gryzie ci kabel od internetów. I on o niektórych rzeczach mówił całkiem sensownie, ale no wyszło z niego, nie? Wyszło z niego.